Na obszarze powiatu strzelińskiego w miejscowości Michałowice znajduje się gospodarstwo Derejczyk, które od 2002 roku zajmuje się produkcją anturium. Gospodarstwo produkuje aż 24 odmiany tego pięknego kwiatu, z czego 60% wysyłana jest do odbiorców w Polsce, a 40% eksportowana jest na cały świat. Rocznie produkcja sięga milionów sztuk. Obiekt w Michałowicach powstał na bazie najnowszych trendów technologicznych w branży, a sukcesywne, niemal comiesięczne zmiany w firmie Derejczyk mają za zadanie podnosić jakość produkcji. Aby być pierwszym lub aby dogonić konkurencję, należy inwestować w wyposażenie, nowe oprogramowanie i nasadzenia. Produkcja kwiatu anturium wymaga stałej temperatury przez cały rok, dużej wilgotności, starannego nawożenia oraz skutecznej ochrony przed szkodnikami. Firma kładzie duży nacisk na ekologię oraz odnawialne źródła energii. Obiekt wykorzystuje ciepło oraz magazynuje je w akumulatorach, dzięki czemu dba o ochronę środowiska. Deszcz, który spada na dach szklarni, jest magazynowany i wykorzystywany do nawadniania. A tak ważny dla roślin dwutlenek węgla uzyskiwany jest z rozkładających się części roślin. W zależności od warunków pogodowych gospodarstwo zużywa nawet 100 ton wody dziennie, przy czym całe gospodarstwo zajmuje powierzchnię 20 tysięcy metrów kwadratowych. Sadzonki anturium kupowane są jedynie od licencjonowanych producentów. Czas potrzebny do wyprodukowania gotowego na ścięcie kwiatu to 1,5 roku. Z jednego metra kwadratowego ścinanych jest od 50 do 140 kwiatów rocznie. To oczywiście zależy od gęstości nasadzenia i odmiany. Firma produkuje wyłącznie anturium na kwiat cięty.